Cześć widzowie, tym razem będę chciał Wam zaprezentować porządną kamerę, która dobrze widzi w dzień, jak i w nocy. Przejdziemy do omówienia, do zaprezentowania tego, co to potrafi oraz dam krótki komentarz. Nasza kamera to czteromegapikselowy model, który został podłączony bezpośrednio do rejestratora. Kamera im wisi wyżej, tym lepiej. My mogliśmy ją zamontować tylko na około trzech metrach i niestety był problem z zoomowaniem tego obrazu, ponieważ im dalej kamera sięgała, tym tego całego obiektywu nie byłem w stanie podnieść wyżej i troszeczkę nam to utrudniało robotę. Ale co jest tutaj istotnego w tej kamerze, to przede wszystkim zasilanie. Mimo tego, że producent napisał, że ma ona zasilanie przez kabel P O E, to niestety kamera nie zadziałała. Musiałem użyć osobnego zasilacza, na szczęście był w komplecie. Sprawny instalator będzie wiedział, jak rozdzielić kabel U T P, tak aby można było podać mu większe zasilanie niż te, które leci normalnie przez rejestrator lub switch P O E. Tak czy inaczej, po podłączeniu naszej kamery widziałem, że pracowała w trybie tak zwanym wysokojakościowym, to znaczy dwadzieścia pięć klatek na sekundę, pełna płynność obrazu, jakość szczegółów bardzo wysoka. Na YouTubie tego nie widać, ponieważ wszystkie nagrania są bardzo mocno kompresowane. Co prawda jest ok, ale gwarantuję Wam, że sam obraz na żywo prezentuje się zdecydowanie lepiej, żywiej, jest bardziej nasycony kolorami, no i przede wszystkim widać dużo więcej szczegółów. Takie detale jak odczytanie tablicy rejestracyjnej z aut, które stoją, nie ma tutaj najmniejszego problemu w dzień, jak i w nocy, co zresztą zobaczycie na tych krótkich nagraniach i klipach. To, co najbardziej jest tutaj istotnego, to to, że kamera sama w sobie posiada wiele funkcji inteligentnych, takie jak przekroczenia linii, śledzenie obiektu, autotracking. Tutaj wszystko można ustawić, ale robimy to bezpośrednio logując się do kamery i tam zakładając jej dane tryby, w jakich ona ma sobie tutaj radzić. Tak czy inaczej dla nas zoom to właśnie coś takiego, co tutaj właśnie widzicie. Minimum szesnastokrotny. Powiększenie obrazu z obiektów oddalonych od około sto pięćdziesiąt do trzystu metrów nie ma tutaj większego problemu. Jak sami widzicie, elementy statyczne kamera idealnie potrafi sobie wychwycić. Ma tak zwany autofokus, czyli też wyostrzenie. Jeżeli coś nam nie pasuje, możemy oczywiście sobie to lekko poprawić, ale mówimy tylko tutaj o nagraniu.
Nie możemy nic zrobić już z tym, co zostało nagrane. Jedynie tak zwany zwykły zoom, który gdzieś możemy sobie przybliżyć, zobaczyć jakieś tam szczegóły. To jest jedyne, co mogliśmy zrobić. Jako że kamera jest zainstalowana na ruchliwej ulicy, mamy oświetlenie, ustawienie jej w trybie czarno-białym było niesamowitym problemem. Kamera ma tak dobry promiennik, że wpuszcza niewielką ilość światła i Wy teraz, oglądając to nagranie, może, może Wam się wydawać, że to jest zachód słońca. Gwarantuję Wam, że o tej godzinie było całkowicie ciemno. Nawet jak sprawdziłem sobie na zewnątrz, jak wygląda ten zachód, to było delikatnie tylko widać poświatę zachodu. Normalnie było ciemno. Kamera bardzo dobrze sobie tutaj radziła w tym trybie. Jedyny minus, jaki zauważyłem, to to, że mimo wszystko nie potrafi odczytać tablic rejestracyjnych w ruchu. Ma tutaj z tym duży problem, w szczególności jak się przyłączy w tryb czarno-biały, jest to utrudnione, ponieważ niestety mimo to są refleksy i nawet na tym nagraniu, kiedy próbowałem to maksymalnie wyostrzyć, gdzieś tam jakieś szczegóły można było zobaczyć, ten tryb kolorowy pomagał, ale mimo wszystko to też nie jest typowo kamera dedykowana do tego, żeby odczytywać tablice rejestracyjne z aut, które się poruszają. Tu samochody jeździły z prędkością dwadzieścia pięć czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i tu już był problem, żeby to odczytać. Im szybciej auto jechało, tym gorzej. Światła oczywiście też przeszkadzały, ale jeżeli auto poruszało się wolno, no to już tutaj nie było większego problemu, żeby można było coś odczytać. Zobaczenie, zobacz, zobaczyć szczegóły osób w po zmroku też nie było tutaj większym problemem. Można było spokojnie zobaczyć, kto siedzi za kierownicą. Tak czy inaczej, dla nas osobiście kamera jak najbardziej nadaje się do tego, żeby pracowała w bardzo trudnych warunkach. Doskonale nadaje się na obserwację dużych powierzchni lub tam, gdzie tego oświetlenia nie ma. Będzie ona pracować w trybie typowo czarno-białym, ale sama jakość obrazu będzie wystarczająca. Póki co dziękuję Wam za wysłuchanie i trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!